Ja znam przykład mieszkania, które miało ponad pięćdziesiąt wizytacji, zanim do nas trafiło, i było to mieszkanie sprzedawane, uważajcie, przez zawodowego fotografa, który zrobił przepiękne zdjęcia swojego mieszkania. Ludzie przyjeżdżali zainteresowani tym zdjęciem w zasadzie, zachęceni, zwabieni tym zdjęciem i potem widzieli, no tak, no mieszkanie to powiedzmy nie do końca wygląda tak jak na zdjęciach, ale nie całkiem źle, ale w ogóle jest u diabła na kuliczkach. Tak byli <laughs> zainteresowani tymi zdjęciami, że jechali obejrzeć jakieś mieszkanie, jak gdyby nie myśląc najpierw, że to mieszkanie jest w ogóle na, na peryferiach miasta. Też tak bywa. No to co było wadą tej oferty? Wadą tej oferty były jej przepiękne zdjęcia. Warto zastanawiać się, dlaczego do ciebie ludzie przychodzą, dlaczego oglądają jakąś nieruchomość, a nikt nie składa tobie propozycji kupna.